W tym filmie pokażę Ci, jak możesz sprawdzić kondycję baterii swojego iPada. Ja akurat jestem na iPhone'ie, ale kroki są dokładnie takie same. Musisz wejść w ustawienia, czyli w aplikację, która znajduje się tutaj. Zaraz po wejściu w ustawienia zobaczysz opcję bateria. Na iPadzie znajdziesz ją po lewej stronie ekranu. I będzie tam napisane bateria. Kliknij w nią. A następnie wybierz kondycja i ładowanie baterii. Gdy to zrobisz, pojawi się informacja o maksymalnej pojemności. To właśnie jest kondycja baterii Twojego iPada. Procent oznacza porównanie do stanu, w jakim bateria była, gdy urządzenie było nowe. W moim przypadku pokazuje 100%, czyli bateria jest w idealnym stanie. Jeśli u Ciebie pokazuje 90 kilka lub 80 kilka procent, to oznacza, że maksymalna pojemność ładowania wynosi właśnie tyle w porównaniu do nowej baterii. Mam nadzieję, że film był dla Ciebie pomocny. Jeśli chcesz nauczyć się obsługiwać iPhone'a w prostych krokach, sprawdź opis. Dziękuję za obejrzenie tego filmu.